Mam na imię Hania, mam na nazwisko Gościłowicz, mam 11 lat, ale w listopadzie będę miała 12. Moją pasją jest gra w piłkę ręczną. Piłka ręczna pojawiła się w moim życiu, jak miałam rok, bo przychodziłam do mojego taty na mecze, jak grał. No i później stwierdziłam, że ja też chcę. I nie było na początku mojej grupy, ale była grupa starszych, teraz młodziczek. I jeździłam z nimi na obozy i jakieś 3-4 lata temu byłam na obozie i byłam z młodzikami, czyli chłopcami. I normalnie z nimi trenowałam, a oni byli ode mnie o 2-3 lata właśnie starsi. I tata założył moją grupę i tak teraz chodzę i normalnie mam przyjaciółki, koleżanki. Obecnie na treningi piłki ręcznej uczęszczam do SPR Pabix Impact Pabianice. Moim trenerem jest Mateusz Oklejak. Jest spoko, lubię go, fajnie trenuje i jest zabawa, trening, mecz i to tak fajnie jest. Na treningi piłki ręcznej poświęcam 4,5 godziny w tygodniu. W poniedziałek półtorej godziny, we wtorek półtorej godziny i w piątek półtorej godziny. Poza tym jeżdżę na turnieje.
Jestem trenerem Hani. Hania od najmłodszych lat charakteryzowała się dużą chęcią do uprawiania sportu. Jeżeli chodzi o postawę na boisku, to na pewno jest bardzo zadziorna, bardzo waleczna, walczy o każdą piłkę, nie odpuszcza zarówno na boisku przeciwniczkom, jak i samej sobie.
Moim największym osiągnięciem jest puchar za pierwsze miejsce w 2022 roku i medal za trzydniowy turniej. Dzięki piłce ręcznej znalazłam dwie najlepsze przyjaciółki w moim życiu, Paulinę i Tosię. I z nimi zawsze się dogaduję. Jeżdżę na turnieje, jeżdżę na obozy, mam przefajową drużynę. Na turniejach też się dogadujemy. Na turnieju trzydniowym ja z moją właśnie przyjaciółką Tosią i Pauliną zaczęliśmy skakać po materacach i udawać, że jesteśmy karaluchami, po czym do 24 nikt nie mógł zasnąć. Zachęcam wszystkich do znalezienia własnej pasji, żeby po prostu móc znaleźć nowe koleżanki, kolegów, żeby po prostu mieć tą satysfakcję, że coś robicie, a nie siedzicie w domu i nic nie robicie po szkole na przykład. Jak macie czas wolny, to zapisujcie się właśnie na jakąś piłkę ręczną, piłkę nożną, taniec, akrobatykę, czy co wam się podoba. Dużo jest sportów, które można wybrać, więc jak macie wolny czas, to po prostu się na to zapiszcie.